Witam Cię w Technice na wtorek. Dzisiaj zajmiemy się czymś, co jest zupełnie odwrotnością tego, co <laughs> powinniśmy zrobić. To jest chyba jedyna taka karta, która mówi o tym, czego nie robić. Tak jest w każdym razie zatytułowana. Jest zatytułowana Słowne przepychanki. To jest karta numer 17. Słowne przepychanki to jest coś, co często mamy w relacjach z dziećmi. My mówimy, one w złości mówią, nie lubię cię, nienawidzę cię, a my mówimy, przestań się tak do mnie zwracać. Na co one tupią nogą i mówią, jesteś okropna, nienawidzę cię. A my na to, nie wolno tak się odzywać do rodziców. Nie wolno, sprawiasz mi wielką przykrość, nie wolno tak mówić. Czy to do czegoś prowadzi? No z jednej strony mówi nam się, że powinniśmy mówić o naszych emocjach i uczuciach, żeby dziecko wiedziało, że nas krzywdzi, ale zwykle też jest tak, że jeśli dziecko nas krzywdzi słowami, to ono wie, że nas krzywdzi. Po co mu to jeszcze wskazywać i to powtarzać? Ono naprawdę wie, chyba że rzeczywiście jest bardzo małe, bo ono w tym momencie chce, żeby nam było przykro. I wiemy to z 4 błędnych celów zachowania, które mamy opisane pięknie w książce, że czasem dzieci, zachowując się źle, wpadają w zemstę. I wtedy właśnie mogą chcieć nam dopiec werbalnie. A co innego możemy zrobić? Przeczytajmy kartę. Słowne przepychanki uczą dzieci odwrotności tego, czego chcesz je nauczyć. 1. Reaguj z godnością, okazując dziecku szacunek. 2. Dostrzegaj i akceptuj uczucia dziecka. Chyba musisz być bardzo zły. I ja tu się zatrzymam, bo to jest bardzo ważne. Jeśli dziecko zaczyna na was krzyczeć, coś robić, to nie reagujcie z tego poziomu jego zachowania. Zerknijcie pod powierzchnię wody i zobaczcie, z jakiego poziomu, z jakiej przestrzeni ono tak mówi. I powiedzenie mu wtedy, chyba musisz być bardzo zły, skoro tak mówisz, chyba musisz się bardzo źle czuć, skoro tak mówisz, będzie budowało większą samoświadomość dziecka. Aha, no rzeczywiście, ja skoro tak mówię, to chyba rzeczywiście muszę czuć się okropnie. Czyli zamiast tutaj siebie chronić, bo przecież to wam tak naprawdę krzywdy żadnej nie robi, i bronić, mówiąc, że nie wolno tak mówić, zajmijmy się emocjami dziecka, bo dziecko nie, jakby mówi to nie dlatego, że zaplanowało sobie teraz, że będzie was krzywdzić, tylko dlatego, że z tymi emocjami w tym momencie nie potrafi sobie inaczej poradzić i chce wam je jakoś zakomunikować. Myślę, być może w sposób nieakceptowalny społecznie. 3. Weź odpowiedzialność za swoje zachowanie. Mówiąc na przykład, wykazałem się brakiem szacunku, mówiąc do ciebie w ten sposób. Byłem zbyt krytyczny i chciałem narzucić swoje zdanie. Tak? Bo my czasem jako rodzice to robimy. Zdarza nam się krzyczeć na dziecko i wtedy słyszymy taką odpowiedź bardzo gwałtowną, narzucamy swoje zdanie, nie słuchamy opinii dziecka i to wszystko będzie powodować bardzo trudne emocje u drugiej osoby. Tak samo by było, gdybyśmy się tak zachowali w pracy, więc weźmy odpowiedzialność za to, co my robimy w relacji, bo to też będzie modelowało na przyszłość sposób, w jaki dziecko może brać odpowiedzialność za swoją część relacji. Pamiętajcie, że relacja jest zawsze dwustronna. Nie można się pokłócić ze ścianą, <laughs> chyba że ktoś naprawdę bardzo chce.
4. A teraz dajmy sobie czas, by ochłonąć i móc znów okazywać sobie szacunek. 5. Czy wiesz, że naprawdę Cię kocham? Czujecie tą energię? Czujecie tą miłość, która zaczyna płynąć, kiedy zaczynamy postępować w ten sposób? Że nie musimy się kłócić, nie musimy zawsze zwracać dziecku uwagę, że się źle się zachowuje, tak? To też jest ciekawe, bo to jest takie założenie, że dobry rodzic zawsze zwróci uwagę dziecku, że źle się zachowuje. A może dobry rodzic właśnie zauważy, co się dzieje z dzieckiem, zbuduje relację z tym czymś i powie, wiesz co, kochanie, ja przepraszam, że nakrzyczałam na ciebie, nie odzywałam się do ciebie w sposób taki, jakbym chciała, pełen szacunku, dajmy sobie czas na ochłonięcie, po to, żeby potem móc znowu się ze sobą komunikować łagodnie i delikatnie i w pełen szacunku sposób i powiedzieć na końcu, czy wiesz, że naprawdę Cię kocham? To jest magia. Ja zawsze mówię, że pozytywna dyscyplina jest taką metodą, która uwalnia miłość w rodzinie. Z tych różnych schematów, że coś musimy jako rodzice, czegoś nie musimy jako rodzice, dostajemy konkretny przepis na to, żeby zbudować, odbudować całą relację i potem wrócić do rozmów, racjonalnych, konkretnych rozmów o sprawie. Niekoniecznie na gorąco. Życzę Wam dużo szczęścia i radości i frajdy ze stosowania tej metody i zauważania, kiedy Wy też wpadacie w te słowne przepychanki. Napiszcie mi koniecznie, co myślicie o tej metodzie, czy ją stosujecie, czy udaje Wam się łatwo złapać ten moment, kiedy wpadacie w takie słowne przepychanki z dzieckiem i go zatrzymać, czy to może jest trudne dla Was na tym etapie. Jestem bardzo ciekawa Waszych spostrzeżeń, wniosków. Piszcie mi koniecznie. Nazywam się Jasia Baranowska, jestem psychologiem, coachem i edukatorką pozytywnej dyscypliny. I bardzo proszę o lajki, jeśli Wam się podoba to nagranie. Pa!